Wiedząc, ile jeszcze mamy do zrobienia, powiedz, jak ty obstawiasz, który kraj e, z krajów Unii Europejskiej, z krajów będących w NATO zaatakuje Rosja?
A, to tego nie jesteś, na, to jest zawsze y, y, uwarunkowane. Y,
Ale czy oni mają plan, uważasz?
Oczywiście nie. Rosjanie mają wiele scenariuszy.
Okej.
I scenariusz zaatakowania na przykład Mołdawii, scenariusz, ale to nie jest Unia Europejska, scenariusz zaatakowania państw bałtyckich, scenariusz zaatakowania e, na przykład Finlandii, scenariusz zaatakowania gdzieś na Morzu Północnym, e, scenariusz zaatakowania, nie wiem, Polski klasyczny, prawda, przesmyk suwalski, scenariusz gdzieś wywołania kryzysu, za, zaatakowania od wewnątrz któregoś z państw na Bałkanach.
Estonii. Okej.
Scenariuszy jest wiele i my nie możemy powiedzieć, że na pewno Putin zaatakuje za dwa lata i to będą państwa bałtyckie. Wszystko będzie zależało od rozwoju sytuacji. My wiemy, że Putin jest przygotowany.
Mhm.
Kwestią jest do, czekanie do takiego momentu, w którym powstanie okno możliwości, czyli będą sprzyjające okoliczności międzynarodowe, będą y, y, przygotowane okoliczności w tym państwie y, i Rosja będzie miała potrzebę także swoją własną wewnętrzną, żeby otworzyć nowy front.
Mhm.
Więc te trzy przynajmniej rzeczy muszą się y, y, jakby uzupełnić.
Wydarzyć. Mhm.
Nie ma znaczenia tutaj militarne przygotowanie Rosji. Oczywiście wojskowi zawsze, wojskowi zawsze mówią, że Rosja będzie gotowa za rok czy za dwa, bo odbuduje swój potencjał ofensywny militarny.
No o to chciałam zapytać, no.
To wojskowi mają rację, tylko jeżeli zajmujemy się Rosją i przyglądamy się polityce rosyjskiej, to y, doświadczenie jest takie, że Rosjanie są w stanie wszcząć wojnę, nawet jeżeli racjonalnie nie powinni tego zrobić. Czyli jeżeli nawet są do tej wojny nieprzygotowani, albo koszty tej wojny bardzo przewyższą zyski.
Mhm.
I podobnie jest, prawda, z Ukrainą. Więc e, wojskowi, którzy nas trochę uspokajają, mówią dobrze, dobrze, jeszcze nie ten moment, to nie powinniśmy za bardzo um, ulegać takiemu myśleniu, że to chodzi tylko o cyferki i chodzi tylko o ilość.
Mhm.
Chodzi o potrzebę polityczną, chodzi o okno możliwości i przygotowanie, jakby rozmiękczenie gruntu, przygotowanie podglebia w danym państwie. A to przygotowanie podglebia to jest e, dywersja polityczna, to jest demoralizacja polityczna danego społeczeństwa. Krótko mówiąc, doprowadzenie do takiego stanu, w którym polaryzacja osiąga poziom maksimum, w którym jesteśmy o krok przed sięgnięciem po narzędzia, powiedziałabym, przemocy pomiędzy, prawda, na przykład obozami, skrajny brak zaufania, Wrogość wewnętrzna i w zasadzie brak zrozumienia sytuacji, która istnieje, tak?
Mhm.
Która się dzieje. Czyli takie namieszanie w głowie i taka gotowość, takie podburzenie i gotowość do sięgnięcia po przemoc, że w zasadzie Rosjanie wykorzystują, nie muszą napadać na państwo, ale doprowadzają to państwo poprzez długofalowe działanie oddolne, kognitywne, przez, prawda, te wszystkie cyberoperacje, do takiego stanu, w którym my zaczynamy sami ze sobą walczyć, ale nie tylko na słowo, ale już przy użyciu nie tylko pięści, ale także jakiejś przemocy takiej, powiedziałabym, e, nawet nie zbrojnej, co takiej i politycznej.
Mhm. Jak ostatnio Bąkiewicz nawoływał.
E, no, no. I to już jest kolejny etap.
Nie.
To już jest kolejny etap i tak się przygotowuje, prawda, to podglebie, to ciasto pod ewentualne działania.
Mhm.
I wtedy sytuacja, wyobraźmy sobie, jest taka, że, nie wiem, Rosjanie w jakiś sposób pojawiają się na pograniczu, nie wiem, gdzieś ten symboliczny przesmyk suwalski, to może być, to nie musi być przesmyk suwalski, to równie dobrze może być jakaś, prawda, zmasowana operacja na granicy polsko-białoruskiej, jakieś zielone ludziki, nie wiem, wkraczają do jakiejś wsi pod białym, o, pod Suwałkami.
Przesmyk, tak. Właśnie. Mhm.
Palą,
I właśnie, i co robią? No jak ty to...
prawda, nie wiem, na przykład palą jakieś, jakieś gospodarstwa wiejskie, ostrzeliwują kościół, różne są sytuacje. Krótko mówiąc, zaznaczają swoją obecność. I wtedy sytuacja jest taka, co my robimy jako społeczeństwo, jako państwo, tak? Czy uważamy te zielone ludziki bez emblematów, które będą mówiły pewnie po ukraińsku, bo to będzie operacja pod fałszywą flagą, czy my będziemy uważać to jak w przypadku dronów, że to nie Rosja, tylko Ukraina, że to jest prowokacja ukraińska, że w zasadzie to jest też nie nasza wojna, że trzeba się z tego jak najszybciej, bo to już za daleko poszło, wycofać.
Tak. Aha, no tak, aha.
A Rosjanie pokazują, że są w stanie nam rozsadzić nasze własne państwo. Więc to o takiego też rodzaju zagrożenia mówimy, bo nie myślmy, że Rosjanie wjadą jak w trzydziestym dziewiątym.
No właśnie, tak.
To nie o taki rodzaj wojny chodzi.
Bo teraz wszyscy Polacy ostatnio po tych, przepraszam, że przerwam, po tych dronach wszyscy pakują plecaki, wszyscy myślą, że to będzie bitwa o Warszawę jako Kijów. Co ty na... Ja, mnie non stop znajomi pytają właśnie, czy już mam spakowany plecak i czy Ja, jak to będzie wyglądało według ciebie? Właśnie tak, podsuwalska wieś. <laughs> Powiemy to im.
Tak, spakowany plecak warto mieć zawsze, bo tu nie chodzi, nie, nie chodzi o uspokajanie, tylko chodzi o oswajanie zagrożenia, które jest u naszych granic.
Nie uspokajasz. Okej.
Im bardziej jesteśmy oswojeni, czyli wiemy, jakie są możliwe scenariusze, wiemy, jak możemy temu przeciwdziałać, tym lepiej jesteśmy przygotowani. Co więcej, optymizm polega na tym w tym momencie, że im bardziej jesteśmy przygotowani, tym zmniejsza się ryzyko tego zagrożenia.
Mhm, mhm.
Czyli jeżeli będziemy gotowi do konfrontacji z Rosją, jeżeli będziemy, jeżeli wybijemy się ponad polaryzację e, i będziemy przygotowani na kryzys, będziemy zorganizowani dobrze i skonsolidowani, to Rosjanie stracą, znaczy to oni wtedy faktycznie uznają, że to nie jest państwo, to, to nie jest ta przestrzeń, którą warto atakować.
Ale tej opcji nie ma, bo my dokładnie idziemy w drugą stronę.
Dlatego trzeba o tym mówić, że zagrożenie rosyjskie nie będzie takie jak w trzydziestym dziewiątym, będzie znacznie bardziej takie wprowadzające w jakąś taką konfuzję, nie będziemy wiedzieli, o co chodzi.
Mhm.
Będziemy obwiniać nasz rząd o to, że nieskutecznie działa. I o to właśnie chodzi, żeby zburzyć filarę państwa, żebyśmy byli państwem nie tyle, nie, nawet nie upadłym, ale państwem w stanie notorycznego chaosu, które nie radzi sobie w ogóle z zagrożeniami.
Mhm, mhm. Upadłem. <laughs> Mhm.
Więc im więcej o tym mówimy, ale nie na zasadzie takiego zwykłego straszenia, że Rosjanie idą albo stoją u bram, to generalnie jest prawda, ale pokazywanie tego, co oni już nam robią i co jeszcze mogą zrobić, bo to nie jest tak, że nie jesteśmy w stanie wojny.
Mhm.
Nam się wydaje, że ta wojna jest jeszcze gdzieś tam daleko, to nieprawda, bo jeżeli popatrzymy na nas z perspektywy Kremla, to Kreml mówi otwarcie, że prowadzi wojnę z Zachodem.
Mhm, mhm.
A my udajemy, że nie, wojny nie ma, nikt z nami wojny nie prowadzi, w zasadzie jesteśmy bezpieczni, może tylko lekko zaniepokojeni. W rzeczywistości ta wojna trwa, tylko ta wojna jest wielodomenowa, co oznacza? Ta wielodomenowa wojna to jest sposób prowadzenia przez Rosję wojny. To jest wojna na poziomie kinetycznym. To nie są te symboliczne czołgi i armia rosyjska, patrz siedemnastego września, tylko to jest działalność po pierwsze dezinformacyjna, po drugie psychologiczna, po trzecie dywersja polityczna, czyli podpalenia, sabotaże, zabójstwa polityczne.
Mhm. Dużo już z tego mamy.
Tak jest.
Wszystko to ma doprowadzić do takiego osłabienia państwa, w którym to my jako Polska będziemy zmuszeni zajmować się tylko sobą, to znaczy będziemy prowadzić taką czy inną wojnę polsko-polską, a nie będziemy się zajmować polityką rosyjską i, jej, i ekspansją Rosji czy, czy agresją Rosji.
Mhm. Mhm.
Więc to o taki, tu nie chodzi o podbicie Polski, tylko o wyłączenie nas z gry międzynarodowej, doprowadzenie do sytuacji takiej, w której Polska kompletnie nie będzie zdolna działać, przeciwdzia- tym samym przeciwdziałać agresji rosyjskiej, budować koalicję międzynarodową na rzecz powstrzymywania Rosji.
Wiem. Mhm.
Tu chodzi o takie trochę zrujnowanie nas jako państwa.
Mhm.